Dobra, słuchajcie, drugi dzień targów AgroShow Bednary. Tutaj mamy zielone światło do zielonego kombajnu. I możemy dzisiaj sobie wytestować, co prawda nie w muceniu, Waldek już by chętnie byś jakiś hektar przemucił, co?
No pewnie.
Zobaczył, jak to idzie.
Jak te motowidła wysoko, nie?
No, motowidło wysoko. I jak się siedzi?
Fajnie, fajnie.
Fajnie? Weź, Rafcio, kamerę i zrób z perspektywy.
No ogólnie jak siedzisz, to wiesz, samą kosę tylko widać, nie?
Cokolwiek nie dotkniesz, czy nawet drzwi, czy barierka, czy coś, to czuć, że to jest po prostu materiał konkretny, nie?
No ten to sprzęt, ten to.
<laughs> No, fajnie, fajnie, ekstra. Czekajcie, zrobię wam jeszcze fotę, chłopacy. Nie, nam się nie zdarza siedzieć w takich nowoczesnych maszynach, bo my to stare złomy klepiemy. Wyjdźcie tu na podest! Dobra, i witamy dzień kolejny. Najlepsza publiczność na polskim YouTubie już się zjeżdża. Tutaj.
A koło jakiego większego miasta to jest?
Tu jest nasz sąsiad.
Między Gnieznem a Bydgoszczą.
Pan nas widuje, jak z jabłkami jeździmy, tak?
A, to nie.
Tatę i Rafała. A, to pan. Dobrze. Igor, dawaj, bo to...
Nie wiem.
O, tak, już, tylko...
Co ty tu masz ciekawego?
Ojciec przykazał.
Ojciec, to Krzysztof to wymyśla takie rzeczy. Dobra.
Nawet taśmę czarną znalazł, patrz.
Mam nadzieję, że będą tam jakieś elementy w powłoce galwanicznej do <laughs> naszego bizonka. Tniemy.
To nie trzeba.
Ale żeś logo nasze zepsuł.
Gdzieś już widziałem ten kartonik.
Pewnie Krzysztof w nim dostał, albo jego żona jakieś buty. <laughs> Obkleił, że niby profi tutaj.
Trzymaj to.
Oj, oj, oj.
Kurwa. Polo?
Tylko kolor mnie dziwi.
I tak. <laughs> Wszystko białe.
<laughs> Nie no właśnie, nie dziwi. Czarne też. Nie no, petarda. Zaraz zakładamy. Pięknie. Dobra, przebieramy się, Rafał. I tak jest ciepło, to możemy spokojnie.
Tak jest.
Igor tutaj ma design, mi się najbardziej podoba.
Kapelusik?
Słomiany kapelusz.
To pod Maseja naszego, nie?
Tak.
Tylko biała koszula jeszcze musisz mieć z taką kieszoneczką.
I gumofilce i słoma poupychana.
I spodnie na kant.
Tak.
Spodnie na kant, no. I za krótkie takie, żeby skarpety było widać.
Tak. No ja mówię, i gumofilce i słoma powtykana jeszcze.
I jedna słomka w buzi i tak rzuć. No. Dobra, przebierzemy się i działamy dalej. Wpadliśmy do chłopaków, do firmy HYDRA SYSTEM, ponieważ zaciekawiła nas ich tutaj oferta, ponieważ u chłopaków znajdziemy system nawigacji oraz bardzo ciekawe mapowanie plonu. No może chłopacy opowiedzą <laughs> dokładniej.
Tak, tutaj w tym roku prezentujemy czujnik plonu, on już jest w ofercie, sporo już kombajnów jeździ ten sezon z naszym czujnikiem.
Montujemy go na podajniku zbożowym. Pierwsze to jest kalibracja łapek, następnie robimy kalibrację masową i dzięki temu możemy zrobić z jednej strony mapy plonu, które następnie możemy obrobić do map zasobności, a z drugiej strony otrzymujemy takie dodatkowe funkcje jak na przykład wirtualny zbiornik, czyli na bieżąco wiemy, ile w danym miejscu jest sypane podczas pracy i jak bardzo mamy, ile jeszcze mamy miejsca w zbiorniku. Czyli oprócz standardowych funkcji, czyli obrabionego obszaru i pokazywanie rozrysowania pola, to jednocześnie uzyskujemy mapy zasobności, mapy plonu, które potem możemy dalej wykorzystać.
Mhm, to bardzo ciekawe, nie?
Tak, to jest duża pomoc, zważywszy, że jeżeli któryś z naszych klientów ma już nasz system, to koszt uzbrojenia w sam czujnik plonu kombajnu to jest 7000 zł, a więc za relatywnie mały koszt uzyskujemy naprawdę dużo informacji z pola, gdzie było lepiej, gdzie było gorzej i potem można się zastanowić, czy tam więcej podsypać, czy jednak po prostu jest ta gleba, tam jest po prostu mokrzej, suszej, ale mamy już tą informację, zarówno w postaci shapefile'ów, jak i pliku PDF raportu, czyli jeżeli ktoś na przykład świadczy usługi, od razu ma dokumentację z informacją, ile było skoszone, jak wyglądała charakterystyka danego pola.
Mhm, super. A tutaj mamy użytkownika kombajnu najlepszego na świecie, czyli Bizona, który ma zamontowane.
Użytkownika. Tak. Tak, mam zamontowane to u siebie na kombajnie, także troszeczkę się w tym roku bawiliśmy z tym.
To może do środka wejdziemy, bo nie widać tej mapki, bo nam słońce tu przeszkadza.
Może, tak, może do środka.
Już nam tu chłopacy pokazywali. Mapka.
Tutaj mamy, akurat zrzuciliśmy sobie, to z mojego gospodarstwa, czy gospodarstwa moich rodziców, które tam brat prowadzi z ojcem. Ja czasami tam pomagam i lubię sobie kombajnem pojeździć. Także troszeczkę tego bizona spreparowaliśmy, także ma autopilota, tutaj jest Hydra System i jest mapki, czyli mamy tutaj gospodarstwo, mamy ileś tam pól, nie wiem, czy dobrze widać, koło Szczebrzeszyna. I przykładowo mamy tutaj mapkę, która jest zrzucona z tego czujnika plonu i tutaj jest przykładowe pole, różne tam kliny i tak dalej. Widzimy tutaj, jak widać, jaka jest mozaika, czyli to jest akurat, to są rędziny typowe, to jest kawałek, który ma tam około 7 hektarów. I tutaj pięknie widać, tutaj gdzie jest takie ciemnozielone, nie wiem, czy będzie widać to na filmie.
Myślę, że coś widać.
Tak, coś widać pewnie. Mamy około 9 ton, a w innych miejscach jest 5. I tak jak widać, jest to po prostu kompletnie...
A co to za zboże było akurat?
To akurat tutaj była pszenica ozima.
Mhm.
Także ona planowała gdzieś tam średnio wyszło chyba z tego kawałka około 8 ton na hektar.
Co było fajne jeszcze, na samym mierniku plonu też widać jaką mamy wydajność, bo on jeszcze pokazuje ilość ton na hektar, czyli wydajność. I udawało mi się tak zrobić, ta pszenica na szczęście była bardzo krótka, nie? I jakby cały czas dobierając prędkość ustawiałem tak, żeby około 9-10 ton wydajności na hektar. Czyli niektórzy pisali gdzieś tam w komentarzach nam pod filmem, że to jest niemożliwe, żeby bizon tyle przerobił. Tak, dało się. Niestety nie zrobiłem zdjęcia, było po prostu czyściutkie pole po wykoszeniu, bo było stalerzowane akurat, deszcz spadł, to pojedyncze gdzieś tam samosiewy były. Także rewelacyjnie to wyszło, także dzięki temu udało się pogonić kombajnem, także no hektar w godzinę w zasadzie się robił. Oczywiście wiadomo, duży kawałek, nie ma uwroci, i jakby jest zmapowane i to, co było tutaj, się sprawdzało dokładnie, bo od razu też ważyliśmy, bo akurat skup jest na szczęście blisko, więc można było od razu zważyć, tak.
Czyli było porównane i wszystko działa.
Tak, tak.
Super. A co do samej nawigacji?
Mhm.
To co możemy... To jest...
Raczej tutaj u pana Tomasza został zastosowany blok hydrauliczny, ale również tą kierownicę, którą mamy tutaj na stanowisku, możemy też montować do kombajnu.
Czyli to w zależności od klienta, kto co sobie życzy.
Dokładnie, można po prostu uzbroić kombajn i przerzucić na te 2-3 tygodnie żniw tą kierownicę i wtedy ona pracuje w kombajnie,
A cały rok może na przykład pracować w traktorze.
a cały rok dokładnie.
Mhm.
Tak, a jeszcze co tam ciekawe, to jest fajna rzecz jeszcze, bo jest zrobiony czujnik wysokości, czyli jest zamontowany czujnik poziomu headera, czyli to jest akurat używane tam, żeby rozłączać, czyli podnosimy header, rozłącza, nie maluje tego. I można sobie próg ustalić, przy którym sobie rozłączamy.
Aha.
Także nie musimy nic klikać, w zasadzie wjeżdżamy, się wszystko automatycznie robi. Co jeszcze ciekawe, jest tam wirtualny zbiornik, czyli de facto jest tak, że kasujemy sobie, jak wysypujemy, kasujemy i on pokazuje, jak się zbiornik zapełnia.
Mhm.
Generalnie na polach, na pszenicy to jest tak, że jak już mi pokazywało 100% czy tam 98%, to już klapa się ruszała. Także to praktycznie...
Czyli u nas jak mamy powiększony zbiornik, będzie to ciekawe, bo będziemy mogli sobie określić rzeczywiście, bo takie spekulacje trwają, ile powiększony, nie?
Ile tego jest? To znaczy to jest tak, z tego co mi mówiłeś, to powiększaliście chyba o pół metra sześciennego. Normalnie w bizonie to chyba ma 2,5. No to tam różnie, na przykład rzepaku to w zależności od gęstości. W tamtym roku to potrafiło być pod 2 tony, taki na full.
Mhm.
W tym roku to było mniej, powiedzmy te 1700-1800 kg. Chociaż kiedyś mi się wydawało, że rzepak rzeczywiście jest lżejszy i jest mniej. Pszenicy to tak właśnie też pod te 2 tony potrafiło wejść. No ale to zależy od odmiany i też jakby na tym polu to akurat ta pszenica zazwyczaj jest specyficzna, bo to na tych rędzinach ona jest inna.
Mhm.
Jakby ktoś zobaczył, to pszenica po prostu wygląda inaczej. Tak samo samo zboże krótkie nie jest i jakby tam nigdy nie ma, że jest wylężone, bo nie.
Mhm.
I ta pszenica zawsze jest cięższa, także później na skupie fajnie tak.
Wtedy ta waga się na całości inaczej rozkłada, nie?
Tak. A kalibracja właśnie jest tam fajnie robiona w ten sposób, że można na dwa sposoby. Jeżeli wiemy już, ile mamy metrów sześciennych czy gęstość w zbiorniku, to wtedy W zasadzie można sobie to przeliczyć, nie? Ewentualnie można pojechać na wagę, czyli na przykład naciskamy sobie guzik, on wtedy zaczynamy kosić, on sobie zbiera, naciskamy guzik stop, na przykład nakosimy przyczepę. Ktoś jedzie na skup, dzwoni do nas, hej, wyszło mi tyle i tyle, naciskamy znowu guzik, ale możemy w międzyczasie sobie jechać kosić nadal, tylko może być tam trochę przekłamane i cała kalibracja na tym polega. Więc jest to dosyć proste.
Mhm. Aha.
Gdzieś tam się bawiłem trochę z gęstością w tym roku, żeby powyznaczać, ale to takie różnie, że tak powiem, to wychodziło, nie? A to, co jeszcze mówiłem, że w zbiorniku, nie, ile jest, oczywiście to jest wszystko jak jest zboże czyste, bo jeżeli na przykład było takie jakiś kawałek, że strasznie było zachwaszczone, pół na pół prawie, jakieś takie resztki, nie, no to wtedy zakłamuję, no ale to jakby nic z tym nie poradzimy, więc jakby, ale normalnie to w zasadzie mówię, można w ciemno ufać temu wskaźnikowi, ile mamy w zbiorniku.
Mhm. Nawigację u nas prawdopodobnie zrobimy na tym bloku, tak?
Mhm.
Bo mamy bardzo fajną kolumnę kierowniczą, więc...
Tak, tutaj jeszcze zobaczymy, zaczniemy od czujnika plonu, a w międzyczasie wyjdzie, które rozwiązanie będzie lepsze.
Mhm. Dobrze, no to fajnie. Chłopacy, super, bardzo się cieszę, że u nas na kanale rządzą polskie <laughs> marki, że jesteście polską marką, że będziemy mogli na naszym bizonku założyć wasz polski produkt. Bardzo nas to cieszy i mam nadzieję, że tutaj powoli ludzie będą się przekonywać, że my jako Polacy myślę, że robimy niesamowite rzeczy. Możemy takim bizonkiem kosić pszenicę 8 ton sypała w hektar na godzinę.
No tak, dało się, to jeżeli jest tak.
Uważam, jak na tak wiekowy kombajn to jest niesamowite.
Tak, tylko mówię, to oczywiście pewnie część będzie hejterów, którzy powiedzą, że się nie da.
Tak, ktoś powie, że nie, że się nie da. Ale u nas jest na stanowisku Waldek też mówi, że się da, więc no...
Naprawdę tak, da się, tylko mówię, to były jakby specyficzne warunki, czyli cały czas na pełny header ja uważam, że nie ma sensu kosić na 3/4. No może nie to, że nie ma sensu, ale wtedy masa się rozkłada na całą mocarnię, na całą szerokość, więc lepiej dobierać tą prędkość do danego obciążenia.
Mi się wydaje, że jeszcze w Bizonie ten na cały header to raz, ale jeszcze ten kwestia tego ślimaka jest, nie?
Tak.
U nas jest już ten header nowoczesny, więc to jeszcze będzie lepiej.
Tak.
Więc będzie można jechać szybciej, myślę, i on, gardziel jest dłuższa, więc będzie podawał tak, nie będzie takimi uderzeń na mocarnię, takich partii, nie?
Tak, tak. Też równiej będzie, no bo tak jak w Bizonie, tak. Tak, właśnie w Bizonie najgorsze to jest to, że właśnie takie nierównomierność, albo nagle coś złapie, a tak, wtedy się zapycha, a tutaj tak, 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 wciąga, tak, no to tutaj jakby koszenie wylegi jest niefajne.
I wtedy się zapycha, no. No i krótka gardziel powoduje to, że jak jest zboże leżące, że już jest wciągane do kombajnu, a ono jest jeszcze nieskoszone.
Zresztą na przykład w autopilocie jest jeszcze fajne to, że jak koszę wylegę, to jest, nieraz jest tak, że jak powiedzmy jest zboże wylężone w jedną stronę, a tutaj mamy tam, akurat ja ustawiałem sobie zakładkę 20 cm, żeby mieć święty spokój, wiadomo, przy wjazdach, jak tam czub do przodu wyjdzie, to żeby się nie stresować, no to nieraz by było tak już odruchowo człowiek by odjechał i oczywiście takie zygzaki, a tutaj po prostu puszczam sobie kierownicę, oprę się o barierkę i mogę się skupić na obserwowaniu jakby headera samego, jak kombajn pracuje, a nie to, żeby jechać prosto.
Tak, co się tam dzieje?
I fajnie to wygląda z tyłu.
Mhm.
Jeszcze jak ktoś ma prasę na przykład, bo u nas to się słomy nie zbiera od wielu lat, no to jeżeli ktoś ma prasę, to doceni kogoś, kto ma autopilota, bo z tyłu jest równiutko.
Na pewno będzie mógł sobie jechać lepiej, nie?
Tak. Więc to jest...
Wiemy, że nieraz tam na takich małych polach, jak jest tak nauwijane tym kombajnem, to potem trzeba praktycznie by i z widłami i to podgarnąć, nie?
Mhm. Tak. No. Tak, także no tutaj macie użytkownika doświadczonego, bo już kombajnem to już do ponad 20 lat, nie, tym bizonem i ja to traktuję trochę hobbystycznie jakby tę pracę, więc jakby nie to, że lubię bardzo tak.
Także wiesz co mówisz. No ale jakbyś miał dużo kosić, naprawdę, to jeszcze bardziej to wszystko się doceni, te ułatwienia, nie?
Mhm. Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie i to jest tak niesamowita ulga jeszcze w tym roku, już tam klimatyzację dorzuciliśmy i się zastanawiam, dlaczego wcześniej tego nie <laughs> zrobiliśmy, bo
No, czasami się człowiek odwleka pewne rzeczy, a już dawno by mogły być, nie?
to jest bardzo wygodnie. Tak.
Także nie ma się co wahać, tylko po prostu trzeba się decydować i tyle, nie? Najlepiej sobie gdzieś pojechać. Tak jak my testowaliśmy ten hydrostat, pojechaliśmy do Roberta, od którego braliśmy, ja się przejechałem tą sieczkarnią, mówię nie, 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 nie. Mówię, to...
No niestety nie mam hydrostatu, także skrzynię biegów w Bizonie to w zasadzie z zamkniętymi oczami mogę rozebrać. <laughs> Niestety, też 2 lata temu był przypadek taki, głupie nity ścięło na mechanizmie różnicowym. Wydawało się, a super, szybko się naprawi, ale najwięcej <laughs> czasu zajęło wybicie tego, bo nie chciało nam się rozbierać całości.
Mhm. Ja myślę, że gdyby te kombajny były produkowane do dziś, to te wszystkie wady byłyby poprawione i byśmy mieli...
Znaczy akurat w Bizonie Super to w końcowych wypustach to była skrzynia od Rekorda, nie? Więc jakby to była duża ulga.
Tak, tak.
No tak, a tak, hydrostat by się przydał.
Ale myślę, że można by z powodzeniem montować tylko hydrostat.
No, znaczy, no wiadomo, Bizon ma jeszcze wiele innych wad, nie oszukujmy się, ale na swoje czasy, swoją robotę, tak, swoje zrobił.
<laughs> Tak. Na swoje czasy był przełomową maszyną. Ale dobry, nawet seryjny bizon z tymi wadami, o których tu rozmawiamy, ale dbany i dobrze przyszykowany na sezon, to jest...
Ale nie, no właśnie to tutaj też można by powiedzieć, że można wziąć usługę, a tutaj tak jak u nas na gospodarstwie jest około tam 35 hektarów, szczerze ten Bizon naprawdę wystarczy, nie?
Bez problemu pojedziesz sobie sam, wolniej, lepiej wyczyścisz.
Tak, i też tak, i jeszcze nieraz było tak, że się pojechało 2 godziny, dobra, miernikiem mierzymy, jeszcze wilgotne, poczekało się 2 godziny i święty spokój.
Masz pogodę, to wjeżdżasz, nie masz pogody, to nie. Nie.
Trochę mówię, co to hobbystycznie ja traktuję, bardzo lubię <laughs> jeździć kombajnem, zazwyczaj robię coś innego na co dzień, ale żniwa zawsze przyjeżdżam i jednak lubię sobie pojeździć tym sprzętem, bo to jednak gdzieś tam się przypomina czasy, kiedy było się dzieciakiem i się czekało, no to tak.
Tak. No tak. No u nas jak byliśmy mali, bizon jechał i zawsze kombajnista zwalniał koło nas, a potem musiał mu dołożyć gazu. To jest coś niesamowitego. Ja kocham ten sprzęt za to, jak wygląda, jak za ten dźwięk i w ogóle. Także panowie, nie przeszkadzamy już, bo i u nas, i u was jest dzisiaj straszny ruch na tych stanowiskach. Myślę, że się Zobaczymy już i będziemy pokazywać, myślę, już jak będziemy coś tutaj.
I jak chcesz, mogę ci podesłać filmik jeszcze z koszenia z tego bizona, to ewentualnie gdzieś tam mogę Tak, to wczoraj co ci wysłałem, to akurat podesłać.
Bardzo chętnie, to i gdzieś go tu na pewno dodam. Tak. To... No wiadomo, że jak się wysyła tam przez Messenger czy tam gdzieś, to trochę nam się zniekształca, ale to podeślesz tam jakimś dyskiem, żeby widzowie rozpoznali, o co tu chodzi, żeby była dobra jakość.
Nie, tak, ale dobra, to ci gdzieś tam wrzucę, to zobaczysz jakby.
Dobrze, no to co, panowie, dziękuję bardzo, bardzo się cieszę, że nawiązaliśmy kontakt i pokażemy te fajne wasze czary w naszym Bizonie. Dobra, jak zwykle na Bednarach mamy, dzieje się bardzo dużo, wpadliśmy chociaż na chwilę zamienić trzy słowa na główne stoisko Agroprofil i w tym roku mamy tutaj polski traktor gąsienicowy, tak? Już rozpoznał Rafał, że silnik jest na pewno od Bizona.
Tak, jest to silnik Leylanda, silnik sześciocylindrowy, licencyjny, na licencji produkowany w Polsce, na licencji oczywiście brytyjskiej. Ciągnik, który został tylko i wyłącznie w sferze marzeń, został na etapie prototypu. Uznano, że Polski nie stać na przemysł ciągników gąsienicowych, w związku z czym nie wszedł do produkcji seryjnej. Wyprodukowano ledwie kilka egzemplarzy prototypowych, na tym zakończono.
To ten jest z którego roku?
Z
Pewnie szacunkowo.
lat 70.
Ile koni?
Przełom lat 60., 70.
97 koni.
97 koniec.
Tak. No ciekawe, mamy zamknięty pewnie.
Tak.
Ale tak sobie tu od góry podejrzymy. No, ale tu właściwie minimalizm pełen. Z tyłu mamy podnośnik.
Konkretny, nie?
No, powiem, że bardzo ciekawa maszyna. Pierwszy raz widzimy silnik Bizona w środowisku innym niż kombajn.
Znaczy nie jest to takie stuprocentowo pewne, że to jest akurat wersja bizonowa, kombajnowa. W momencie, jak on był uruchamiany, odsyłany z muzeum do uruchomienia, do renowacji, okazało się, że ten silnik ma bardzo mocną instalację pneumatyczną i stąd przypuszczenia, że to może nawet nie być wersja bizonowska, tylko to może być wersja autobusowa.
Aha, czyli z Autosano H9.
Prawdopodobnie.
Ale ten dzwon tutaj tak samo, nie?
Tu widać, że pompa jest Leyland, oryginalna, a nie polska, nie?
Aha, faktycznie, może lepsza.
No i różnie, różnie się to. Może i tak.
Wykręcamy ją. <laughs>
<laughs>
Super. Naprawdę ciekawa rzecz.
No.
To unikat.
Ale ten...
Unikat.
Mhm, tak. Ale to taki ciągnik bardziej miałby zastosowanie generalnie.
Były dwie wersje. Była wersja rolnicza i była wersja budowlana. My mamy wersję rolniczą. Wersja budowlana różniła się tym, że kabina była tylko jednomiejscowa. Tutaj jest miejsce dla pomocnika traktorzysty, operatora urządzeń rolniczych. No, oczywiście robione na PGR-y, to nie ma tutaj wątpliwości, że to nie był ciągnik dla indywidualnego rolnika.
A prędkość znana jest jaka taka...
Kilkanaście kilometrów na godzinę.
Dobrze, my musimy lecieć, ale naprawdę warto było, dzięki za
Tak jest.
Dzięki.
przekazanie informacji. Myślę, że to ciekawe dla nas i dla widzów.
Jak się będziecie kręcić dalej, będzie tutaj kolega, który z ramienia muzeum nadzorował konserwację, on na pewno potrafi więcej powiedzieć.
Jak znajdziemy chwilę, to bardzo, bardzo chętnie.
Zapraszam.
Dzięki. Idziemy sobie z Rafałem i tutaj chyba najnowszy New Holland.
Ciągniki mają filtry pyłkowe, przez które wlot dostaje się powietrze i tam mamy filtrowanie powietrza, tak jak w
Jakiś CR11. Rafał, do naszej gardzieli ten header?
Można przymierzyć.
aucie, tutaj nic się wielkiego nie dzieje, ale z kolei w sadownikach mamy podwójny system filtrowania powietrza.
<laughs> Nie no.
Te maszyny często pracują z
Były jeszcze headery są teraz innej budowy, nie?
No, inny.
opryskiwaczem, właśnie w takich ciężkich, szkodliwych warunkach dla zdrowia i to filtrowanie powietrza musi być troszeczkę inne.
Na tych taśmach.
Jeżeli właśnie przygotowujemy się do pracy z opryskiwaczem chociażby, przygotowujemy się do tych zabiegów agrotechnicznych,
Widać, że coś tam pokosił już.
Mamy kółeczka, ale on normalnie się podnosi, nie?
zamykamy kabinę szczelnie, operator siada w środku, włączona jest klimatyzacja.
Cały.
Tam mamy dodatkowy taki panel sterowania, który, jeżeli go włączymy, zamyka nam filtry pyłkowe, dopływ powietrza. Klimatyzacja tworzy nam nadciśnienie w samej kabinie, uniemożliwia to przedostawanie się powietrza z zewnątrz.
Trzeba wejść do środka, do góry, zobaczyć, jak jest widoczność. A tu mamy mocarnię.
Musimy mieć tutaj pozamykane wszystkie szyby, drzwi, okna, szyberdachy i wtedy mamy troszeczkę wyższe ciśnienie w środku niż jest na zewnątrz. I wtedy całe filtrowanie powietrza odbywa się poprzez te filtry węglowe. To jest jedyny wlot, gdzie dostaje się powietrze do środka. Operator wszystko widzi na ekranie wyświetlającym te parametry pracy. Tam jest też poziom zużycia.
Wejdziemy sobie do góry, zobaczymy, jak widoczność.
Jeżeli chodzi o przekładnię, tutaj mamy, są to dosyć
Tu widać dobrze, nie?
Okej, no. To jest okej, nie?
mechaniczne ciągniki, proste. To też znajdujemy tutaj w kraju bardzo dużo fanów i zwolenników tego typu rozwiązań i producent marka New Holland wciąż produkuje to.
Ale trzeba się wychylić 90 stopni tam, żeby zobaczyć koniec headeru.
No.
Mamy i bardzo zaawansowane maszyny, chociażby tak jak tutaj za moimi plecami, tak, T7 HD, T8, systemy nawigacji,
Tu patrz, Rafcio, ten zbiornik jest rozłożony. Rura też duża, co?
No, ogromny sprzęt, nie?
automatycznego prowadzenia, ale w kontakcie z tymi klientami, którzy potrzebują prostszych maszyn, takich, gdzie operator, nieważne czy to jest pracownik, czy właściciel, czy czasami nawet sąsiad
No, ale guziczków. A fajne siedzonko, nie? No, kabina niska. Nasza jest wyższa, nie?
Znaczy się, wiesz co, może tak się wydaje?
przyjdzie pomóc, potrafi wsiąść i intuicyjnie wie, o co chodzi w
Może się tak wydawać.
Podobnie ma.
Tu jest skrzynia biegów, tu mamy zawory od hydrauliki.
Super. Dobra, schodzimy, nie będziemy tutaj...
W większych warunkach wilgoć, niewilgoć, nie sprawia to żadnego problemu.
Ja w ogóle myślałem, jak widziałem na filmach, myślałem, że to tutaj są metalowe, a to są plastikowe, nie?
Wersja kabinowa ma płaską podłogę.
W tych kombajnach.
Ta kabina, pomimo tego, że tak jak wspomniałem,
Dobrze, idziemy pilnować naszej maszyny.
Jak wam nazwać ten projekt jeszcze dodatkowo tutaj, chłopaki?
Słuchajcie. Nie wiem, nazwij jak tam. Słuchajcie, jesteśmy właśnie tutaj razem z MAX-DYWANIK i skanujemy właśnie tutaj podłogę naszego bizonka, bo tutaj chłopacy obiecali, że...
Dobra. Wykonamy dla Was tutaj specjalny dywanik od naszej firmy, który będzie pięknie tutaj pasować do tej całej kabiny. Także śledźcie chłopaków i niebawem zobaczycie efekt końcowy.
Dobra, to nie zdradzamy, jakiego będzie tam koloru, ani nic dokładnie, to my się zdajemy na was, na pewno będzie sztos.
Dokładnie. Dzięki pięknie.
Już mamy gotowe.
Dobra, projekt jest gotowy, cała kabina została pokryta, także mamy rzut 3D. Teraz kolejny etap to w naszej firmie wykonamy już gotowy projekt dywanika.